Wygrywacie w tym dzisiejszym spotkaniu i przedłużacie te swoje szanse na brązowy medal. Jak podsumowałabyś to dzisiejsze spotkanie?
No, uważam, że weszliśmy jak najlepiej się dało. Mocny pressing od początku. Nie dałyśmy przeciwnikowi pola manewru i, i uważam, że to za, zaowocowało.
Gdybyśmy jeszcze wrócili do tego pierwszego spotkania tej serii, nie udało wam się go wygrać na swoim lodzie. Dlaczego? Bo do pewnego momentu chyba miałyście tą szansę, żeby nawiązać walkę z, z atomówkami.
Tak, ale niestety hokej czasami rządzi się takimi prawami, że szczęście stoi po stronie drugiej, drugiej, drugiej strony po prostu i, i uważam, że mimo, że ten mecz w Oświęcimiu był po naszej stronie, po prostu brakło nam, brakło nam punktów.
Jasne. Dzisiaj chyba ten mecz był zupełnie odwrotny do tego w Oświęcimiu, bo w pewnym momencie to wy wyszłyście na prowadzenie i rywalki po prostu chyba tak mentalnie e, też e, już przestały wierzyć w ten dzisiejszy sukces.
Tak, no ja jestem zdania, że spokojna głowa zawsze zwycięża i uważam, że zachowałyśmy zimną krew do ostatniej sekundy. Yy, Przeciwnik dosyć emocjonalnie do nas podszedł, ostro zagrał. My nie dawałyśmy się sprowokować i myślę, że to dzięki temu byłyśmy górą.
Po waszej stronie nie było takiego niepokoju, gdy rywalki objęły dzisiaj prowadzenie?
Nie, wręcz przeciwnie. Bramka po prostu wpadła z przypadku i wiedziałyśmy, że jeżeli trafimy na jeden jeden, to już mecz będzie do końca po naszej stronie.
Tego czasu do decydującego spotkania nie ma zbyt wiele. Myślisz, że macie taką mentalną przewagę przed tym najważniejszym meczem tej serii?
Tak, tak uważam. Uważam, że mamy mocniejsze głowy i jeżeli wejdziemy w mecz tak jak dzisiaj i spokojnie wyśpimy się i odpoczniemy i razem jutro się zbierzemy tutaj z powrotem, to brąz będzie nasz.
Walczycie tutaj właśnie o, o ten medal, o ten brąz. Z perspektywy całego sezonu ta końcówka wygląda bardzo dobrze z waszej strony, bo sezon zasadniczy chyba nie poszedł tak, jakbyście tego sobie życzyły. Później ten powrót do rywalizacji z kobietkami po przegranym pierwszym meczu. No i tutaj walczycie o, o brąz, gdzie też ta pierwsza porażka się wam przytrafiła.
No tak, no sezon zasadniczy, nie oszukujmy się, wygląda tak, że mamy jeden mecz w, w miesiącu, więc to jakby też nas dekoncentruje do kolejnych spotkań. Na play-offy troszkę się wzmocniłyśmy, doszła do nas Aneta Michałek, wróciła do nas Kamila Wieczorek, więc myślę, że to też są dwa tak mocne ogniwa, które pomagają nam zwyciężać w tym momencie.
Dzisiaj, mimo że hokej kobiet, w hokeju kobiet jest troszkę mniej tej gry ciałem, no to dzisiaj było też dużo takich ostrych spięć, ale to chyba też pokazuje, jaka stawka jest tego meczu.
No tak, no każdy chce wygrać za wszelką cenę, aczkolwiek czasami, yy, no czasami troszkę tracimy głowę w takich momentach i, i No i zamiast zachować taki spokój na lodzie i faktycznie grać fair play, to przechodzi y, takie granice, że już mecz nie staje się tak przyjemny. Dlatego, tak jak mówiłam, no nasze spokojne głowy nam pomogły w tym, żeby dotrwać do końca i przeciągnąć to zwycięstwo w jak najlepszy sposób.
Równocześnie do tej serii trwa też rywalizacja w hokeju seniorskim, hokeju mężczyzn, gdzie też Tychy i Oświęcim walczą ze sobą, tam akurat o prawo gry w finale. Czerpiecie trochę z tych zagrań seniorów? Czy podpatrujecie takie najciekawsze jakieś zagrania, strzały?
No, no tak, no na pewno mamy trenera, który lata grał u nas w Unii Oświęcim, co prawda jako bramkarz, ale, ale jakby taktykę podpatrywał od trenerów, podpatrywał od chłopaków, którzy rozgrywali i spełniali te zagrania, które, które były im wytyczone, więc myślę, że to jest też w jakiś sposób przenoszone dla nas, do, dostosowywane do danego przeciwnika i staramy się wywiązywać z tego jak najlepiej.